W dniu tak świętym trzy cuda wysławiamy. Dziś gwiazda przywiodła mędrców do żłobka. Dziś podczas godów woda stała się winem. Dziś Chrystus dla naszego zbawienia przyjął od Jana chrzest w Jordanie. Witamy Państwa na Cieszyńskim Rynku. Po raz trzeci w historii naszego miasta Orszak Trzech Króli przemierza jego ulice. Dziś zostaliśmy szczególnie wyróżnieni, drodzy Państwo. Wśród nas bowiem gości pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda wraz z małżonką panią Agatą Kornhauser-Duda. Zaproszenie przyjął również biskup ordynariusz diecezji bielsko-żywieckiej Roman Pindel. Witam ponadto posłów, senatorów, przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, władze województwa śląskiego na czele z wojewodą, władze powiatu cieszyńskiego ze starostą i przewodniczącym Rady Powiatu, miasta Cieszyna, władze wraz z panem burmistrzem na czele, a także przewodniczącym Rady Miejskiej, radnych Sejmiku Wojewódzkiego, Rady Powiatowej, Rady Miejskiej, a także wszystkich Państwa.
W żłobie ubogo na sianku złożyła go mama, Maryja.